Dzień dobry, dzień dobry. W nowym dniu, nowym odcinku. Ledwie żyję. Idź to. Idź to z tymi live'ami. Dzisiaj live. <laughs> Nie, nie, nie wiem, żartuję. Co chciałem powiedzieć, jadę na spotkanie zobaczyć kolejne miejsce, kolejne dwa miejsca. Ale zobaczymy, czy się uda dwa, no. Ale jestem trochę niewyspany. Dobra, lecę i się nagram, jak dolecę. Zobaczcie, przejeżdżałem tu setki razy, albo więcej, i tego nie dojrzałem. Widać, że jakieś lokale, no tutaj jeden jest otwarty, ale tak to jakieś chyba wieczorami się otwierają. Chyba tu warto przyjść i pooglądać sobie, co się dzieje. Kiedyś, po świętach. <laughs> Pozdrawiam. No tutaj jakieś te lampeczki, coś. No, przyjdę to kiedyś. No dobrze, jak dziw się staje. No dobra, jestem w innym lokalu, innym miejscu. Tam jakieś kwiatuszki, ładny nawet ten obrazek. No ale dobra, nie o obrazkach tutaj mówimy, tylko tutaj kiecka jakaś. Win by się przydał. To mi się bardzo podoba, ten grill, taki płaski grill. Ja lubię takie rzeczy. No oczywiście nie podoba mi się, że to jest w środku w knajpie i nie ma żadnego wywiewu, czyli jak ktoś sobie siedzi, no stoliki są do wyrzucenia od razu, nie? Te. Jak ktoś sobie siedzi i mu tam ten dymek ze spalonego hamburgera, czy tam cokolwiek. Co dalej? No barek bardzo taki góralski, bym powiedział. Bardzo góralski. Can I go upstairs? Dobra, idę też na górę zobaczyć, żeby... Czekajcie, tak jeszcze sobie zajrzę. Dobra, niby nalewek jest zrobiony, tylko mówię, no góralski, ale to taki no, nie naszych górali, no. <laughs> No ale dobra, to wszystko można jakoś zakamuflować. To najważniejsza jest scena. Oczywiście syf jak wszędzie. Ja w ogóle się nie dziwię, że tu pusto, no, w takim razie. No tutaj też bida na półkach. Ale zobaczcie, są piramidki. Coś mi to przypomina. <laughs> <laughs> Są piramidki. No dobra, lecimy. O, jest. Jezu, te kaski, nie? Te włosy się, pióra się rozwiewają, nie tak jak trzeba. Dobra, lecimy na górę. No dobrze, teraz jeszcze pokazuję. No ubikacja dla klientów nie jest zła, no. Nie wiem, dlaczego te ciorne takie zawsze coś ten, nie? Ja bym wolał jaśniejsze kolory, no nie wiem, jakiś seledynek czy <laughs> no, może nie turkusik, no ale taki seledynek czy jakiś błękicik. No dobra, w każdym razie jest, nie jest tak źle. No dobra, to na razie najlepsze. No dobrze, jesteśmy w kuchni teraz. Jest sześciopalnikowy, przepraszam. Sześciopalnikowy, no jak to się mówi, no kuchenka palnikowa. No ale tu jest też miejsce, na piec jest miejsce, także spokojnie by się zmieścił. Rura też by mogła wyjść, bo tam jest, jak widzicie, okno. No, kuchnia jest akurat nie taka zła. No dobra, to po kibelku to jest druga najlepsza rzecz tutaj jak na razie. Nie, no ten bar też nie jest taki zły, tam po prostu poprawki, te stoły i tak dalej, i ten grill na zewnątrz jest, no ja sobie tego nie wyobrażam. No ja jeszcze rozumiem, jakby tam był wyciąg, no, w sensie tego dymu i tak dalej, no to okej, ale no chyba, że jajka tylko robią, nie? Ale kuchnia jest, duży stół, no to zamrażarka, ale taka, co ja ich nie lubię, bo potem nie można niczego znaleźć w środku. No jest jakaś lodówka, ale wiecie co? Kolejny raz, no muszę to powiedzieć, no kolejny raz, jak ja patrzę, jak ktoś mi zwraca uwagę, że jakąś tam ścierką przecieram, nie wiem, pot, chociaż i tak nie wiedzieli, że ja mam tych ścierek 50 tam, a jak patrzę, gdzie w każde miejsce pójdę, to powiem wam, że ten. No dobra, to jest fajnie, to jest tak, zlewozmywak, tutaj jest ten ciąg taki właśnie do czegoś tam, tam by mógłby być piec, to bym wypierdzielił, bo po co mi 6 palników, nie? Znaczy wypierdzielił, sprzedał to. <laughs> Ale ten stół jest bardzo fajny, to jest ok. Dobra, i to wypierdzielić gdzieś albo przestawić i stawić zamrażarkę i lodówkę, które ja posiadam, dodatkowe. No to w ogóle nie wiem, czy działa. Jeżeli działa, to Nie wiem, czy jest nawet sens kupowanie środków czystości do czyszczenia tego, czy to da się, znaczy, czy to się opłaci, nie? No ale dobra, to są takie, wiecie, takie trochę pół żarty, pół narzekania. No jest syf, ale syf można posprzątać. To akurat nie jest problemem wielkim. No, tam jest też wyjście, no ale tu by było prościej. Tutaj, bo tam widzę, że jest, no wiecie, o co chodzi, o ten komin taki z pieca. Nie, no tutaj, po co tam pod tą półką ciągnąć, nie? Dobra, idziemy na górę. Dobra, jesteśmy na górze w jednym z pokoi. What about the mattress? It stays?
No, she have moved.
Okej, dobra, czyli zostanie puste w razie czego. A, o, nawet wanienka jakaś taka jest. No, taka, wiecie, o co chodzi, że lepiej nie wchodzić. No ale łazieneczka spora, no tylko wszystko trzeba czyścić i to szorować. Dobra, lecimy dalej. No drugi pokój. No tutaj widzę pokój palacza. Znaczy widzę, czuję. No, tam widzimy knajpkę. Czyli takie biuro to by można było zrobić. Ewentualnie, wiecie, o co chodzi, nie? Muzyczka, coś tam, laptopik, live'y i tak dalej. No też jest łazienka. Też duża, no to akurat tutaj są bardzo no bardzo, no. No jak na standardy tutaj, które do tej pory widziałem, to duże te łazienki. No, różowy kolorek. No. <laughs> To jest jakaś szafa. Szafa. Kuźwa, ale tutaj z tydzień sprzątania, nie? Tak lekko. Ale z tego, co widzę, no tak, są klimatyzacje są w każdym pokoju. Tutaj jakby ktoś sobie chciał pogmerać, to mógłby w drutach pogmerać. Wiatraczek teoretycznie jest. Nie, no ten pokoik to taki, no nie wiem, pracowniczo-biurowy albo w ogóle biurowy ewentualnie. No bo też jest dobry podgląd, nie? <laughs> Na co się by działo. No dobra, lecimy dalej. Dobra, jesteśmy w kolejnym miejscu, czyli piętro wyżej. Duży pokój. No oczywiście syf, ale to jest już uzgodnione, że to da się naprawić. Duży balkon. Też.
I don't need to, you know. No z widokiem na ulicę główną. A, bo to jest przy głównej ulicy, nie? To jest przy głównej ulicy, no tutaj to wiadomo, te technologie trzeba zmienić, w sensie te... No nie wiem, no wiecie, o co mi chodzi, nie? Bo przecież tutaj też jakieś kabelki wystają. No chyba jak się wstanie rano i chce się połechtać trochę, to... Ale ja nie rozumiem. No dobra, już się nie chcę wtrącać tak naprawdę. No. Dobra, dalej. Dobra, tutaj żarówka siadła w kibelku, ale tutaj to już jest w ogóle sala. Zobaczcie, no duże jak cholera. Aż za duże, bym powiedział. Nie wiem, tu są jakieś drzwiczki, nie wiem dokąd. A, do innego pokoju. A to poczekajcie, to w takim razie jestem tu. Czyli kolejny pokój. You have aircon on, eh?
Me stay here.
A, okej. No to nie oszczędzają tutaj, ale chłodno od razu. No dobra, czyli tu jest łazienka, bardzo fajna, bardzo duża. Ale poczekajcie, jeszcze niech sprawdzę, bo może czegoś nie dojrzałem. Znaczy na pewno czegoś nie dojrzałem. Aha, bo to jest na dwa te pokoje, czyli... No dobra, czyli to by mogło być no, do zamieszkania, powiedzmy dla mnie. W sensie. Ale po co mi takie duże? Kto to będzie sprzątał? Dobra, idę teraz na dół. No dobrze, ja już po rozmowach wstępnych, no wiadomo, dwie strony sobie dyskutują. Tak wygląda. No to mi się nawet podoba, że jest przeszklone, chociaż wygląda troszkę jak, no szczególnie z tymi torbami, jak sklep pamiątkowy, z pamiątkami. Słabe miejsce z parkingiem. Ale tutaj ten sklepik się zamyka wcześniej, no tam nie. Tutaj jest no słabo z parkingiem, nie? Tam parę motorków się zmieści, ale no negocjacje trwają. Ja oczywiście nagrałem też tajemne informacje dla Michała Chemika, które mu prześlę no, tajemną drogą. <laughs> Także, ale co mogę powiedzieć? Czynsz 850. Za odstępne chcą 10 tysięcy. Ja się na to nie zgodziłem, bo większość tych rzeczy, co tam jest, ja po prostu nie potrzebuję, nie?
Dlatego pani powiedziała, że uzgodni z mężem i ten. No i poda mi kolejną propozycję. No także czekamy. No dobrze, ja jestem w kolejnym miejscu. Nie ma światła. Jakie ceny? Nie ma światła, więc poczekajcie. Idę zobaczyć, co mogę zobaczyć. No tu kibelek. No nie ma światła, więc mam nadzieję, że chociaż cokolwiek widać. Tu jakieś zaplecze. Też, a tu dla chłopców, a tam dla dziewczyn. No dobra, coś tam, coś tam. Nie wygląda to źle. Tu jakiś mały bar. Lily, can you put the light here so I can show a little bit more?
This is the kitchen directly. They have some order.
There is the kitchen.
Yeah, that big.
Where is the door to the kitchen?
Yeah.
Ah, okay, from the other side. Tutaj mi wszyscy pomagają ze światłem. No wiadomo, tutaj trzeba jakiś blacik by było położyć. Bar mały, ale przyjemny. Co tu dalej? This is like a
Yeah, this stage for the sing, band.
stage, yeah.
Yeah, they have stage, and then we used to do the planning.
Czyli ktoś mógłby sobie grać, ktoś mógłby się przejrzeć coś w lustrze. Gdyby miał takie życzenie, to jest druga jakaś scena lub, nie wiem, loża. Dobra, chodźmy. So where is the door to the kitchen? Ale tu jest bardzo fajnie, nie wiem, czy... To bardzo mi się podoba. Poczekajmy. No to akurat nie, to jest do wyrzucenia, ale taras. Ten taras jest fajny, nie? Jeszcze raz pokażę z innej perspektywy. To jakieś schody na górę. A, to tam się idzie do kuchni. No dobra, ale taras jest fajny. Drzewa na górze, czyli cień jest. No fajnie to wygląda, muszę przyznać. Od środka. Tutaj jakieś tam... No wiadomo, no wszędzie trzeba porządki robić. No tak to już jest. Tutaj też szeroki... Aha, so this is the kitchen. No zlewo zmywaki i tak dalej. To jest tutaj jakiś kibelek, no nie wiem, dla pracowników podejrzewam. So this is the kitchen.
Yeah.
So no burners, no nothing. That's what I see, yeah? No dobra, tam półki. Czekajcie, bo gimbalek mi tam szaleje. Jakieś półki tam są. No dobra, jest stół, piec, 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 piec. No piec, no upartego.
No można by było włożyć. Poczekajcie, to on by gdzieś był dotąd. No można by było włożyć. Jak się chce, to można. Dobra, idziemy teraz na górę. So, what is upstairs? Can I go?
Yes, come. It's huge, very huge.
Dobra, zaraz bądź. No to już jesteśmy na górze. No taki, nie wiem jak to powiedzieć, ala tarasik, ala coś. Dużo syfu. O, tu jest ładny pokój. Fajna podłoga z desek. No mógłby to być jakiś taki vipowski. No tutaj zobaczymy. Ja się trochę dziwię, że znowu ubikacje. No nie wiem, czy to widać. O dobra, teraz trochę światła mamy bardzo dużo. Tutaj pokoik taki do niczego. No jakiś magazynek. Ja się dziwię, że ludzie wynajmują, czy tam chcą wynająć, a nie ma światła, no ale no to taka pokoik pracowniczy, czy jak. No jest zawsze jakiś, jest okno, jest widok na sąsiadów. Dobra, jeszcze coś jest do pokazania tutaj. So there is one more room, right? I tutaj, tu nawet jest ten, tylko materac by trzeba było dokupić. Jest rama pod materac. No dobrze, no nie będę już tutaj. No wszystko do posprzątania, wszystko do jakiegoś tam do zaopiekowania się tym, ale ten pokój podoba mi się. Ten pokój mi się podoba. Duży, przestronny. No i te schody też są fajne, też pokażę. Teraz z góry w dół. Schody są w porządku też, antypoślizgowe i tak dalej. No dobrze, zaraz pogadam co, jak i za ile. No jeszcze raz ten tarasik pokazuję.
They're not asking too much money.
Wygląda w porządku.
Because how much you spend it? Anything?
Tutaj ten, no to mówię, nie ma tego światła.
1 month and
No do malowania na pewno. Ale tu też przestronnie. No i taras przestronny. Oj.
accident he told me.
But before
Także no nie jest tak, że zaraz się zapytam o ceny.
and he's
No dobra, zobaczymy. No dobrze, ja już w domu. Znaczy już. Cały dzień poglądałem lokali. Pogadałem tu i tam. No tam na filmie sporo pokazałem. I już jestem umówiony na jutro również. No, co mogę powiedzieć więcej? Live się podobał. I mnie, i Win, i wam też widziałem, więc to się liczy. Czekajcie, jeszcze zajrzę do dinozaurów. O. Już są poprzekładane znowu, czyli pewnie siostra poprzekładała. Co tu dalej? No tu oczywiście ogródek. No co, będę się żegnał. Zabieram się do składania odcinka. Mówię, jutro spotkanie, jutro znowu odcinek. Pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia. Pa.
Palmowy Krzychu, kamera w dłoni, życie w Kambodży w swoich filmach goni. Z uśmiechem na twarzy, krok po kroku pokazuje świat, bez pośpiechu w amoku.